Raz, raz, raz. O, działa. Zawsze byłem nieśmiały. Unikałem spotkań towarzyskich, zwłaszcza w kontekście relacji damsko-męskich. Typ intelektualisty, zamknięty w sobie myśliciel, który nie odzywa się za wiele, choć ma być może najwięcej do powiedzenia. Uważałem się za filozofa, wyrafinowanego humanistę. Czy mogłem podejrzewać, kim jestem naprawdę? Skąd miałem wiedzieć, jakie mroczne otchłanie skrywa moja dusza? Musimy zdecydować się na jedną z kilku opcji. Ksenofobia, antyszczepionkowość, rasizm, mizoginia, antysemityzm, homofobia, seksizm, idiotyzm, foliarstwo i dziaderstwo. Widzę wasze załamane twarze i wiem, że powoli zaczynam osiągać sukces.